Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przed mikrofonem Aneta Pieńkowska, witam w Mocnej Rozmowie. Dziś naszym gościem poseł Konrad Frysztak, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie pośle, na początek sprawy radomskie, sprawy lokalne i pana komentarz w tej sprawie. Wczoraj radni dali prezydentowi miasta możliwość udzielenia Radomiakowi pożyczki w kwocie dwóch milionów złotych. Czy to dobra decyzja radnych, czy nie, bo też były obawy o to, że jeżeli pożyczamy jednym, że potrzeby w sporcie w Radomiu są ogromne i kolejne kluby będą chciały takie pieniądze pożyczać. Co z tą pożyczką się stanie? Czy ona zostanie spłacona, czy umorzona? Wiele pytań jest w tej sprawie. Czy ta decyzja radnych to dobra decyzja w pana ocenie?
Znam wynik głosowania i taką informację powziąłem, że prezydent ma zgodę. W tej chwili będą służby pana prezydenta ustalały z prawnikami klubu, na jakich warunkach, co będzie zabezpieczeniem tego, tej pożyczki. I z tego co wiem, ma być to pożyczka krótkoterminowa. Przynajmniej tak, takie wczoraj były zapewnienia na, na obradach Rady Miejskiej. Czy to dobrze? Nikomu z nas, nikt z nas nie chce, by Radomiak spadł z ekstraklasy. Oczywistym jest, że klub potrzebuje sponsorów i to może jest również dobry moment na to. Choć jestem parlamentarzystą, klub jest prywatny, ale Radomiak jest dobrem wszystkich Radomian. Klub potrzebuje sponsorów, więc jeśli ktoś z Państwa chciałby wesprzeć radomską piłkę nożną, to jest ten moment, by zwrócić się do klubu, by skierować swoje drogi i pomóc klubowi w tym, by ten trudny czas przetrwał. Radomiak się utrzymał, choć trzeba jasno powiedzieć, że utrzymał się dzięki Jagiellonii Białystok, a nie dzięki swojemu dobremu wynikowi. Ja byłem wspólnie z synem na ostatnim meczu i nawet on zauważył i śpiewał, co wy robicie, wy Radomiaka niszczycie. I to chyba było przede wszystkim skierowane do, do tych kopaczy, którzy tam byli na tej zielonej murawie. Bo murawa jest, stadion jest, wcześniej przeszkadzało wszystko. Przeszkadzał stadion na Narutowicza, przeszkadzała murawa, przeszkadzał prezes Janduła. Teraz chyba już nic nie przeszkadza, by osiągnąć dobry wynik sportowy, a tego wyniku nie ma i powiedzmy sobie wprost. To, że Korona Kielce prześcignęła nas ze strefy spadkowej, wygrywając z Lechem Poznań. Nie oglądałem meczu w Poznaniu, ale no te wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że coś w tej drużynie jest nie tak. Klub potrzebuje pieniędzy, to jest druga kwestia. Dziś ma tę pożyczkę, czy zapewnienie tej pożyczki od prezydenta i od miasta.
Czyli rozumiem, że pieniądze to jedno, ale też y, sytuacja wewnętrzna w klubie, poprawa tej sytuacji.
Pani, no, radomianie mówią, że ci panowie, którzy tam biegają po, po tej zielonej murawie, yy, zarabiają bardzo duże pieniądze. Takie pieniądze, o których każdy z nas chciałby pomarzyć.
I, i dlatego też ta ból, dlatego ta pożyczka.
Być może takie pieniądze, o których nawet marzyli pisowscy funkcjonariusze, yy, pracując w spółkach Skarbu Państwa, a tego efektu nie widać. No, yy, Ja rozumiem, warunki fizyczne mam takie, a nie inne,
I właśnie, i właśnie dlatego pożyczka, czy, czy szansa na tą pożyczkę budziła kontro, kontro, kontrowersje, ale tu już zostawmy, panie pośle, bo mamy jeszcze inne bardzo ważne tematy.
ale nie jesteśmy w audycji sportowej, bo chętnie bym pokomentował, jak, jak ci panowie grają. No,
Sport to jedno, ale roz...
pożyczka to jedno, dobrze się stanie, będzie jakaś kroplówka na bieżące zobowiązania, pieniądze trzeba zwrócić i problem pozostanie, więc dziś wszyscy ci, którzy chcą, by Radomiak przetrwał, powinniśmy się zaangażować w to, by, by Radomiak znalazł stabilnego sponsora, który będzie pomagał i, i utrzymywał ten klub.
Panie pośle, inwestycje drogowe S dwanaście. Wczoraj Andrzej Kosztowniak mówił o tym. Wiemy, że kolejne umowy w tej sprawie na wykonanie tej inwestycji zostały podpisane. Panie pośle, czy pieniądze są zabezpieczone? Kiedy może powstać cała ta trasa S dwanaście?
No, pieniądze w budżecie to jest taka, taki twór, że mamy taki zapis, taką grubą białą książkę, w której są różne cyferki. W tych cyferkach jest zapewnienie, jak mówi pan były dwudziestodniowy minister finansów, że mamy zabezpieczone. Mamy ogromny dług jako, jako państwo polskie. Przez osiem ostatnich lat tak zostany, zostały wydrenowane pieniądze publiczne, że dziś mowa o tym, że coś jest zabezpieczone, jest takim, nazwałbym, lapsusem. Pieniądze są zapisane i na podstawie tych, na podstawie tych zapisów podpisana została pierwsza umowa od granicy województwa łódzkiego i mazowieckiego do Przysuchy.
Ale chodzi o to, że, że, że ta in... zapisana, dobrze.
W najbliższych dniach kolejna umowa od Przysuchy do Wieniawy. I jak mówił mi wielokrotnie minister infrastruktury Dariusz Klimczak, z którym jestem w stałym kontakcie, przyspieszamy na ile to możliwe, czekamy na pozytywne decyzje z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, by móc ogłosić przetarg na projektowanie i wybudowanie. Zobaczymy w ilu etapach, ale tego odcinka, który dla nas, dla Radomian jest takim najistotniejszym i takim, który rozpalał najwięcej emocji, bo to pamięta pani te działki przez e, działki, e, kilka wariantów, kto pod którym wariantem ma działkę, gdzie ma działki radny z jednej, jedynej słusznej partii, gdzie ma poseł, gdzie ma były poseł.
Kilka wariantów, dyskusję, który wariant wybrać. Mhm.
No tych, tych przekazów było wiele.
No ja nie słyszałam o działkach, ja słyszałam o terenach rolnych i o, o terenach rolnych, które, które, których zajęcie, no, też nie byli z tego zadowoleni rolnicy, uprawcy, plantatorzy z, z tego regionu.
Oj, no jak, no, no to działki. No to działki, działki. Więc e, no to, to ja pamiętam też te programy, w których głównie mówiło się o tym, że tam wypychane są warianty tak, żeby przebiegało przez, przez czyjeś nieudaną inwestycję osiedlową albo coś takiego. E, na pewno w tej chwili e, decyzja co do wariantu, który wskaże również Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska jako Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe i w konsekwencji ogłoszenie przetargu. Ta droga na pewno zostanie zrealizowana. Jest to gwarancja polskiego rządu.
Pytanie kiedy, pyta, pytanie kiedy, bo...
Jak pani widzi, umowy na, na, na projektowanie i wykonawstwo tych etapów, które już zostały, y, mają decyzje środowiskowe.
Mhm.
Już y, jeden przetarg podpisana umowa, drugi przetarg umowa lada moment. Kolejne przetargi przed nami, warunkiem jest otrzymanie decyzji środowiskowej.
Czyli nie ma, nie ma obaw większych o tą inwestycję.
Nie, nie, ja nie mam żadnych obaw i I stąd też odpowiedziałem na pismo prezydenta miasta Radomia, by przypomnę coś, co wspólnie zaczynaliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku, by wskazać nowy przebieg drogi krajowej numer dziewięć, czyli wlot od projektowanego, planowanego, na tym, w tej chwili jeszcze planowanego węzła na trasie S dwanaście w okolicach lotniska na terenie gminy Skaryszew, tak by nowy wlot dziewiątki, czyli alternatywa dla ulicy Słowackiego, przebiegał wokół lotniska, bo to bardzo ważny wlot, który pozwoli po pierwsze na odciążenie ulicy Słowackiego, na bezkolizyjny wjazd na lotnisko, na parkingi, które tam e, mogą powstać, tak są, takie są w planach. E, I stąd decyzja pana przewodniczącego podkomisji stałej do spraw drogownictwa Krzysztofa Truskolaskiego, że w miesiącu lipcu w okolicach posiedzenia odbędzie się specjalne posiedzenie podkomisji dotyczące właśnie układu komunikacyjnego wokół Radomia. Pewnie tam też dotkniemy tematu S dwanaście i przede wszystkim kluczowa w tej sytuacji wskazanie i rozpoczęcie prac nad studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowym, mówiąc wprost, tak po ludzku, nad przebiegiem tej nowej drogi D K dziewięć, czyli nowego wlotu.
Mhm. Panie pośle, bo tu przywołał pan lotnisko, ważna droga ze względu właśnie na dojazd do lotniska, więc jak, jak, jak pan widzi dzisiaj przyszłość radomskiego lotniska? Rozpoczęły się czartery. Są pytania, czy powinny pojawić się loty nocne. Są pytania o to, jak nowy zarząd P P L-u poradzi sobie z no, niewielkim zainteresowaniem przewoźników i z ubywaniem tych ofert wakacyjnych z siatki połączeń radomskiego lotniska.
Na pewno lepiej poradzi sobie niż były władze P P L-u, które nieumiejętnie złożyły wniosek w dwa tysiące dziewiętnastym roku o wydanie decyzji środowiskowej na tak zwane loty nocne. I pragnę zwrócić uwagę, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ten wniosek nadal jest dziurawy i nieprawidłowo złożony. Więc w tej chwili trudna praca przed przedstawicielami P P L-u, by ten, tę decyzję na loty nocne, czy wniosek prawidłowo uzupełnić, otrzymać decyzję, ponieważ nie wyobrażam sobie, że lotnisko, które ma być trzecim kompatybilnym z Chopinem i z Modlinem lotniskiem na Mazowszu, taką alternatywą dla C P K, ten Triport ma być, że nie będzie decyzji środowiskowej. Z jednej strony latają nocą, nawet dzisiejszej nocy chyba wszyscy radomianie słyszeliśmy, latają orliki i to jest coś, co towarzyszy nam od, od, od wielu, wielu dekad, wcześniej iskry. A, a, a jeden z kandydatów do Parlamentu Europejskiego mówi, że jest przeciwnikiem latania nocnego z Radomia. Znaczy jest przeciwnikiem, powiedzmy sobie wprost. Adam Bielan jest przeciwnikiem radomskiego lotniska. I to wydaje się, że to jest wprost powiedziane to, co...
No, był jednym z inicjatorów budowy tego lotniska.
Yy, wie pani, to, to jest...
Myśli pan, że loty nocne są konieczne, żeby rozwijać ten projekt?
Wie pani, powiem tak. Ostatnio bardzo dużo mówimy o, o, o agentach w Polsce i oddzielam to od pana deputowanego Bielana. Ale agent to jest ktoś taki, kto niekoniecznie pokazuje na zewnątrz, że jest agentem. Jemu na, na, na sercu leży dobro danego tematu, danego projektu, ale robi wszystko, by było inaczej. I tutaj widzę taką pewną Taki, taki, taki przyczynowo-skutkowy.
Związek.
Znaczy z jednej strony nie odbieram panu Bielanowi tego, że był jednym z, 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 jedną z osób, która była aktywnie zaangażowana w powstanie nowego lotniska, ale był również nim Radosław Witkowski, był również no, Marek Suski, yy, byłem również ja, przy tym pracowałem i wiele, wiele innych osób. Ale dziś wypowiadanie się przeciwko lotom nocnym jest działaniem na szkodę tego lotniska. Bo nie będzie lotniska kompatybilnego ze wszystkimi pozostałymi na Mazowszu, czyli pozostałymi dwoma, takiego lotniska komplementarnego, który będzie można przylecieć w nocy. To jest najważniejsze dla linii czarterowych i low-costowych. Latanie po zmierzchu, kiedy, czy, czy po dwudziestej drugiej, po ciszy nocnej, kiedy mm, można wylecieć, jeszcze cały dzień wykorzystać gdzieś, gdzie się jest na urlopie, na wakacjach czy biznesowo i przylatuje się do danej destynacji późnym, późnym wieczorem. I dziś wypowiadanie się w tej, w tej materii jest czymś, co działa na szkodę tego lotniska. I, I to mam wrażenie jest takie powiedziane wprost w tej chwili przez Adama Bielana coś, co robiły i realizowały władze P P L u i politycy Prawa i Sprawiedliwości. Z jednej strony wybudowano kosztem pieniędzy Radomian, Radomianek i Radomian, bo trzeba jasno powiedzieć, że nadal spłacamy to lotnisko co, yy, co roku w ratach.
No ale umowę podpisał, umowę podpisał prezydent Radosław Witkowski.
Okej, ale to była jedyna szansa. Znaczy wada genetyczna, pani redaktor, wa,
I prezydent zgodził się na kwotę, a do tej pory tak naprawdę nie znamy tej kwoty miesięcznej, jaka jest spłacana.
wada genetyczna, nie no znamy, jest zapisana w budżecie, wystarczy otworzyć budżet. Kilkanaście milionów złotych, nie pamiętam w tej chwili. Wada genetyczna tego lotniska, które zostało założone tak przez Tomasza Siwaka i Andrzeja Kosztowniaka, bezrefleksyjne wydatki na terminal z Łodzi, taki pocięty i przywieziony tutaj, bez drogi startowej.
No to wraca pan do, do starej historii, a czas nam się kończy, także bardzo proszę.
Moment, moment, ale pozwoli pani, że skończę tę myśl. Ale to, to nie zajmę długo. E, Polegała na tym, że Radom jako miasto, żadne miasto w Polsce nie ma własnego lotniska. Ja wiem, że wczoraj Andrzej Duda mówił, że każdy z nas będzie miał samolot. No idźmy dalej, za chwilę każdy z nas będzie miał, będzie miał, będzie miał rakietę kosmiczną, idąc tym tropem.
Do brzegu, panie pośle, bardzo proszę, bo musimy już kończyć.
Wada genetyczna, jaką powstało to lotnisko, polegała na tym, że trzeba było to lotnisko przekazać państwu i to się dokonało dzięki pracy prezydenta Radomia, jego współpracowników. W tej chwili to odpowiedzialność państwa polskiego spoczywa na tym, by to lotnisko funkcjonowało. Trzeba uzyskać decyzję środowiskową, a pisowcy mówili o tym, lotnisko w Radomiu ok, wybudowaliśmy, to jest nasza chluba, ale z drugiej strony organizowano wielki przekręt, bo tak trzeba nazwać Centralny Port Komunikacyjny, który w teorii miał obsłużyć osiemdziesiąt milionów pasażerów i przy tym miały dalej funkcjonować lotniska takie jak Radom. To jest niemożliwe. Jeśli pani otworzy wielki hipermarket, to jasnym jest, że na uliczce obok upadną wszystkie sklepy spożywcze. I takie działanie jest czymś nierozsądnym i nierozsądna jest również wypowiedź Adama Bielana w kontekście decyzji środowiskowej na loty nocne.
Tym komentarzem kończymy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Poseł Konrad Frysztak, poseł Platformy Obywatelskiej, był dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.